Dzień dobry kochani, dzisiejszy odcinek mam przyjemność dla Was nagrywać z Berlina, z przepięknego miejsca Stew Hotel, Das Stew Hotel Berlin, w którym lada moment odbędzie się wernisaż Żaka. Przygotowywaliśmy się przez ostatni miesiąc do tego wydarzenia i niezmiernie mi miło, że właśnie tu, słuchajcie, mogę nagrać dla Was część modową, a w dzisiejszym odcinku selekcję, ponieważ myślę, że warto przełamać ostatni temat, temat sieciówek, temat Zary. Jak wiecie, jestem taką, można powiedzieć, zdefiniowaną przeciwniczką sieciówek, przeciwniczką mody szybkiej, mody bezrefleksyjnej, która zasila nasze szafy. Co nie oznacza, że wszystkie sieciówki rzeczywiście warto zdyskredytować. W dzisiejszym odcinku skupię się na tych, na bazie których, na kanwie których przez wiele, wiele lat uzupełniałam szafy o garderoby kapsułowe moich klientów i klientek, zwłaszcza klientek. I powiem Wam, że ta selekcja berlińska, zwłaszcza na Charlottenburgu, jest to takie miejsce, które ja często odwiedzam, ponieważ sklep jest przepięknie wyposażony, trzeba przyznać, i zawsze gdzieś tam oko mi ucieknie do czegoś. Będą to cztery stylizacje w duchu klasycznym. Więc słuchajcie, oczywiście, ponieważ jestem buciarą, to chętnie zajrzałam do działu obuwia. Wpadły mi w oko niewątpliwie klasyczne czółenka na paseczku ze skóry lakierowanej. Myślę, że to są takie buty, które mogłyby być uniwersalne zarówno do jeansów, jak i do shortów, do garniturowych spodni, ale też sukienek. Są to takie buty, które myślę, że wykorzystamy bardzo, bardzo często i w wielu stylizacjach, dlatego też zwróciły moją uwagę. Oczywiście, ponieważ gdzieś tam, wiecie, serce mi gra do tej męskiej szafy, więc pojawiły się też mokasyny, które również zwróciły moją uwagę. No przede wszystkim ładne wykończenie tych butów, skóra bardzo miękka i myślę, że można w tych butach konie kraść, są bardzo wygodne, mięciutkie i również mogłyby zasilić szafę minimalistki i sprawdzić się w wielu klasycznych, ponadczasowych stylizacjach. Ale przechodząc już do stylizacji, zwrócił moją uwagę niewątpliwie płaszcz, trencz. I niech Was tutaj rozmiar nie zwiedzie, ponieważ w moim wydaniu wiecie, że ja nie do końca zwracam uwagę na rozmiary.
Więc tu sięgnęłam po rozmiar, uwaga, XL. W związku z czym musicie pamiętać, że i w S, i w M, być może też w L nawet ten płaszcz będzie inaczej wyglądał. Mi zależało na takim klimacie przerysowania, przeskalowania, czegoś bardzo obszernego, oversize'owego i myślę, że taki efekt osiągnęłam. Żeby nieco dodać lekkości tej stylizacji, postawiłam na sandały, które zresztą bardzo mi się spodobały. One bardzo pięknie oprawiają tu właśnie szczupłą kostkę. Ja bardzo lubię takie sytuacje i sandały na paseczku, ponieważ one dodają lekkości, kobiecości i podkreślają, jeśli macie przepiękne kostki, to warto je eksponować. Pojawiła się również torebka z czekoladowej skóry. Ja myślę, że jest to bardzo fajna alternatywa dla klasycznych czarnych torebek, do których myślę, że się zbyt mocno przyzwyczaiłyśmy. Więc ta czekolada, taka mini size, medium size, myślę, że jest też taką codzienną torebką, która też przełamuje tą czerń i nadaje jakichś takich innych estetycznych wrażeń, myślę, w tej stylizacji. Pojawia się też tam lniany garnitur z shortami, natomiast ja go pokażę w ostatniej stylizacji. Zostańcie ze mną do końca. A teraz przechodzimy już do dwójeczki. Dwójeczka to garnitur, który po prostu urzekł mnie przede wszystkim swoim i wibrującym kolorem. Pomimo że fiolet nie jest takim moim ulubionym, muszę przyznać, kolorem, ten rodzaj fioletu i ten odcień fioletu bardzo pięknie oprawia większość typów kolorystycznych, powiedziałabym urodowych, więc i wspaniale sprawdzi się na rudzielcu i wspaniale sprawdzi się na takiej skandynawskiej, jasnej urodzie, ale też na brunetce opalonej, więc jest to tak naprawdę przepiękny odcień, na który warto zwrócić uwagę. No i słuchajcie, garnitur dwurzędowy, który świetnie sprawdzi się do sandałów kobieco, ale też jak najbardziej do sandałów płaskich na mocniejszej podeszwie, mocniejszych męskich butów, ale również sneakersów, do biegania, na sportowo. Bardzo, bardzo, bardzo spodobał mi się ten garnitur i myślę, że jest moim faworytem w dzisiejszych stylizacjach. Przechodzimy natomiast do trójeczki i zostajemy troszeczkę w klimatach garniturowych, męskiej szafy, przeskalowania. Jak wiecie, jestem fanką skór, więc koło tej skórzanej marynarki dwurzędówki nie mogłam przejść obojętnie. Połączyłam je w jedną całość ze spodniami skórzanymi.
Wybrałam oczywiście nieco bardziej przeskalowane rozmiary, czyli marynarka w rozmiarze M, spodnie w rozmiarze M, one spokojnie mogłyby być S-ką, więc byłby nieco bardziej dopasowane. Niemniej jednak ja postawiłam na luz, na swobodę, dzięki czemu również ta stylizacja ma taki bardziej być może androgeniczny klimat, swobodniejszy, luźniejszy, ale oczywiście ten garnitur również świetnie by wyglądał z mocnymi sandałami, tudzież sportowym obuwiem, czy też sandałami. I tak go połączyłam. Bardzo fajny, miękka skóra, dosyć miękka, chociaż taka strukturalna, muszę przyznać, ale skóra ma to do siebie, że ona z czasem nabiera, wiecie, życia, więc tutaj taka moja selekcja dla Was. I czwóreczka to już jest letni garnitur, lniany garnitur piaskowy. Jesteśmy w takich neutralnych kolorach, które ja bardzo latem lubię i doceniam. Uwielbiam beże, piaskowe kolory łączyć z bielami. To jest chyba mój taki no, najulubieńszy wariant kolorystyczny. Więc tutaj też sandały na obcasie, ponieważ dawno nie chodziłam w obcasach. Było to coś nowego i świeżego dla mnie. Ale myślę też, że te sandały tutaj dodają temu garniturowi i tej kobiecej sylwetce też takiej mocy, kobiecości, siły, dynamizmu. Ja też zaczęłam się inaczej w tych obcasach poruszać, więc wszystko ma znaczenie. Słuchajcie, po COS-ie odwiedziłam Arket, ponieważ to też jest skandynawska marka, którą też chętnie odwiedzam, kiedy jestem w Berlinie, aczkolwiek muszę Wam powiedzieć, że gdybym miała wybierać COS czy Arket, zdecydowanie byłby to COS. Jednak mam wrażenie, że te rzeczy, które wiszą na wieszaku w Arket, są nieco słabszej, gorszej jakości, nie są tak mięsiste i myślę, że większość propozycji, myślę, że ciekawszych propozycji jesteście w stanie znaleźć w COS-ie. Niemniej jednak baleriny, które są po pierwsze bardzo ponadczasowe, po drugie w kolorze złota, co to też jest taki akcent kolorystyczny, który spowoduje, że stylizacje po prostu będą czy mogą wyglądać dużo ciekawiej. Ponadto skórzana spódnica też w kolorze złota. Pomyślałam, że może fajnie byłoby ją przełamać zwykłym, prostym t-shirtem, żeby tej złotej spódnicy odjąć trochę takiego glamuru. Co mnie jeszcze zachwyciło? To znaczy być może nie zachwyciło, ale zwróciłam uwagę na swetry marynarskie w paski, które do złudzenia przypominały mi te z Toteme, więc to też jest alternatywa. Plus zdecydowany, ponieważ Swetry zostały uszyte z bawełny z recyklingu. Koszule z bawełny organicznej w paski to też jest taki marynarski akcent, który jest ponadczasowy i może stworzyć nam długofalową szafę. Mogą być takim ponadczasowym akcentem, jak najbardziej niepodlegającym trendom. Kochani, myślę, że warto dbać o te nasze szafy. Ja nie zmieniam zdania dotyczącego sieciówek, ale zawsze będę na straży tej mody racjonalnej, mody fajnej, która nas inspiruje, która nas pociąga, która nas stymuluje, ale w taki świadomy, nieśpieszny, rozsądny sposób. Myślę, że żyjemy w fantastycznych czasach, które nam udostępniają i dają wiele możliwości. Wszystko jest na wyciągnięcie naszych rąk i chęci. Powrócę jeszcze do książki na momencik, pozwólcie, ponieważ myślałam, że 4 odbędzie się premiera i wystartujemy już z książką. Niemniej jednak, słuchajcie, życie pisze różne scenariusze, nie jest tak prosto i ta premiera książki niestety się przedłuży trochę. Natomiast myślę, że już po świętach to będzie taki czas, kiedy będę rzeczywiście dopinać już detale tej książki. Mam ochotę ją dla Was jak najszybciej wypuścić. Jestem też zaskoczona, przemile zaskoczona, ponieważ od jednej z widzek, serdecznie pozdrawiam, dostałam przepiękną propozycję korekty mojej książki, zwróceniu uwagi na ewentualne niedoskonałości, więc interpunkcyjne, tudzież inne. Więc jestem bardzo wdzięczna, że również tak szczerze angażujecie się gdzieś w moje działania. Bardzo jest to mobilizujące i jestem bardzo, bardzo wdzięczna. Kochani, życzę Wam cudownego dnia. Piszcie w komentarzach, na jakie treści macie apetyt. Ja zrobiłam całkiem fajną listę. Przyznam, że ten odcinek jest nagrywany troszkę w pośpiechu, ale chciałam się z Wami spotkać. Ostatnie tygodnie były bardzo intensywne w różne przeżycia, ale też w różne angażujące projekty. W związku z czym, jak wiecie, ostatni odcinek nie mógł się odbyć. Mam nadzieję, że będziemy się spotykać regularnie. Przesyłajcie odcinki, jeśli Wam się podobają, do przyjaciół, żeby nasza rodzina się powiększała, żeby było coraz więcej świadomych widzów, widzek. Jestem za to bardzo wdzięczna. Ściskam Was bardzo, bardzo serdecznie i trzymajcie kciuki za dzisiejszy wernisaż, który już niedługo. Pozdrawiam ciepło.